Tu, ta niech się bije tam. Ta też niech się bije, no. Okej.
Sanya.
A ty nie przyzbliżaj się zbytnio. Po prostu wal stąd. No, nie, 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 bo zaraz przybiegniesz. Ciekawska jesteś.
Oyamaldrazora.
Raz, dwa. No szczur się zaciął.
Drink blood, my sword!
Ła, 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 szczur się zaciął, szczur się zaciął, szczur się zaciął. Ha! I ha! I ha! Czekajcie, bo to zaraz przybiegnie tutaj. Ciekawska. No.
Good choice.
I raz! O, jaki cios. Piękny. Uroczy cios.
Sanya.
Bij się dalej. Dobrze, że ta energia astralna się szybko nawet regeneruje. O, nie zdążyłaś. Co za szkoda. Ktoś tu jeszcze żywy jest? Chyba nie. Podejdź tam. A nie, jeszcze ktoś jest żywy. Do kogo wy? Wait! Nie idźcie tak szybko! Opadnijcie zaraz w sidła. Co za drużyna. Wilk jest ranny. A nie gdzie mam iść. Z -z znowu szczury. Gdzie? No gdzie? Tam? Orgin, gdzie ty idziesz? Kogo ty widzisz? A, widzisz, ale nie widzisz. Ale słyszysz. O, jajko. Za długo spałam coś dzisiaj, bo wow, mule strasznie. Zobaczcie. Mm, jeszcze swędzi mi oko. O. Mhm. Gdzie ja jestem? Co to za miejsce w ogóle? Woda! Nie wiem, czy pitna. Oj, zaraz kichnę. O matko, co to było? Moje... Mój nos. Oj. Załzawiły mi się oczy. Nie lubię tego. Nic nie widzę teraz na jedno oko. Zaraz mi przejdzie. Dobra. Mniej więcej coś widzę. O, szczura widzę. To znaczy, że jest dobrze. Jak widzę dużo szczurów, znaczy, że jest dobrze.
Let me do that.
Kichanie ma swoje dobre strony, ale nie kiedy jest takie liczne. Ech.
I.
Jeszcze masz? Jedna sekunda to chyba niewiele.
Andra.
Aj. Bijcie się, raz, dwa, no. Kogo ty bijesz? W ogóle nikogo nie trafiłeś. Co za gość. Bij się. Ty też. Nie wiem, kogo ty bijesz, szczerze powiedziawszy, ale bij. Ej. Mm, zaraz wydmucham nos, bo chyba się nie da w takim stanie. Mm. Będzie po sprawie. Czekajcie, oddalę się.
Poszło. Nie jestem chora, no. Nie jestem chora, nie wmawiajcie mi tego. No. Ja tylko tak kichnęłam i coś mi tam w nosie zalęgło się, ale to nic więcej. Zapewniam. Aj, gdzie ja jestem? Co to za miejsce? W ogóle po co ja tu zeszłam? Tak dawno to zrobiłam, że nie wiem po co. Znowu kraty. Nie. Chcesz mi powiedzieć, że jeszcze jeden poziom? O, mamo. O, mamo. Znowu nie da drzwi nie do otworzenia. Ładnie tu. Przeciekają wam sufity. Wiedzcie o tym. Oj, znowu on. No wiedziałam. No po prostu wiedziałam. Wiem, że jestem na piątym poziomie.
Ah, caution.
Mm.
We're already quite deep, the fourth level.
Sam nigdy nie byłem tak głęboko, więc... Aha, na czwartym, przepraszam. Więc miej oczy i uszy otwarte, jeśli czegoś ci będzie potrzeba, przyjdź do mnie. Uważaj, jeśli wybierzesz się jeszcze dalej. Nikt nie wie, co się tam czai. Tylko prawdziwy bohater, doświadczony i dobrze wyposażony może stawić czoła temu zagrożeniu. Zaufaj instynktowi starego górskiego krasnoluda. Eee, ja idę dalej. Ej, nie wiem, czy wygram, ale idę dalej. Co tam? Co tam? Damy radę, zniszczymy czekoladę. Au, ile tego, ile tego. O, ale rozwaliła wszystko. To się nazywa walka z beczkami. Beczki się rozpadły w powietrzu. W ogóle, co to było? Co to było? Osełka. O, przyda się osełka. Osiołek się przyda. Ale muzyka. U, mamo. Ja to potrzebuję tego. Przed snem słuchać takiej melodii to. K, miód dla uszu. No znowu mi przerwała muzykę, tak. Ja tak lubię słuchać tej muzyki, wy mi przerywacie. Zabić szybko i bo chcę muzykę dalej słuchać. Zabić! Zabić! No. No nie od początku ta melodia. Ja chcę, ja chcę od środka, bo ona tam jest najciekawsza. Au, au. O, autosave. To znaczy, że jesteśmy blisko. Blisko miejsca, którego nikt nie chce znać. A właśnie tutaj mówiłam, że coś będzie z S. I to tam znajduje się chyba największe zagrożenie, jakie możemy tylko sobie wyobrazić w tej oto lokacji. Wow, na razie mamy tysiąc szczurów do pokonania. Wait. <clears throat> Chodźcie tu.
Joho. Bijcie się. Zabij szczura. Zabij szczura! Tam jeszcze było i więcej. Gdzie one się podziały? Nie, nie biegnijcie tam. Nie chcę was tutaj. Chodźcie tu. Eł, eł, eł. Bijcie się. Co za wredny katar. No teraz musiał mnie złapać, przecież cały dzień zdrowa jestem, teraz mnie tak złapało. Co za życie. Nie tak daleko, bo zaraz będzie gorąco, mimo tego, że jesteśmy głęboko pod ziemią. Też właściwie to nawet logiczne. Czym głębiej, czym głębiej pod ziemi jest cieplej. Chociaż w pewnej sferze, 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 tak, sferze gleby jest coraz zimniej. I nie dlatego, że jest zimno, tylko dlatego, że jest wilgotno. Więc prawdopodobnie tutaj powinno być zimniej niż na powierzchni. No i tak będzie gorąco. Ja wam to mówię. Ja wam to mówię. Nie jęczeć mi tutaj. Zabić ich. Nie dajcie się.
Listen up, everyone.
Nie, słucham, słucham. Ty tego, ty tego, ty tego. Coś mam wrażenie, że ta ostatnia padnie. Podczas tej bitwy. Albo jaki ma sprzęt tutaj w ogóle na nodze. Ma tak. Co to jest? Jakiś nożyk. Yy, jakaś książka. Chyba. No i nagolenniki. Świetnie to wygląda. Jeszcze królik kicha, no. Żeby atmosferę podkreślić. Może od niego się zaraziłam, albo on ode mnie.
Let me do this.
Nie to. Nie to! Lecz ją, kobieta. Nie potrafi o siebie zadbać nawet. Tak, Mariola, chodź. Idziemy. A wait, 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 wait. Pokaż mi. Umiejętności, czary mary, pokaż mi. Mamy dużo punktów, znaczy dużo, trochę. I pomocną łapę przydałoby się polepszyć. Sprawdźmy, jaki teraz był zwierzak. A, jeszcze nie mogę polepszyć. O, jaka ja ból. Ból, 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 ból. Bądź potulny. To chyba nie działa na te, tego stwora, który spotkamy. Jeszcze nie teraz, jeszcze będziemy kawałek iść. Nom, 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 nom. No tak, tak, raz, jeden ci potem. Nie da się, no why? Co za gość. Ha. Jejku, jejku. Nie chcę polepszyć to zaklęcie, nie mogę.
I tak lecimy dalej. Cicho. Uuu, trzęsie się. Kamienie spadają. Dobrze, nam nic nie robią te kamienie. Było krucho. Nie, nie idź tam. Bijcie się. Ty zabijesz wszystko, co się rusza. Ty zabijesz też wszystko, co się rusza. Ty zabijesz wszystko, co się nie rusza. A ty będziesz patrzeć się, gapić się z boku. Tak to wygląda. A ty rzuć zaklęcie. No ile ty rzucasz to zaklęcie? No? Biedny wilk. O! Jak wszyscy naraz powiedzieli. O! Świetnie. Wow, padła! No mówiłam, że